Naprawdę, naprawdę niespodziewane. Rzadko się widzi, żeby winna osoba tak po prostu mówi nie, na ziemię albo wiesz. W sumie ona chciała nas zastrzelić, więc nie ma, że na ziemię. Chciała, no dobra, rozpracowałeś mnie, no to chyba musisz po prostu zginąć. Przykro mi, ale wygląda na to, że uciekła. Już wezwałem wydział. Powinni lada chwila przygotować pościg. Detektywie Bett, wszystko w porządku? Słyszeliśmy wystrzał. Wszystko w porządku. Po prostu zdobyłem kolejną dziurę w moim płaszczu. Mówi, jakby było wszystko w porządku, ale wygląda na całkiem wstrząśniętego. Ale co ważniejsze, chłopcze, znaczy panie Edgeworth i pani Von Karma, czy wasza dwójka jest cała i zdrowa? No, u mnie jest absolutnie wszystko dobrze. Ja także jestem cały i zdrowy. Dzięki Kay. Mówiąc o Kay, gdzie ona się podziała? Nie wiem. Po prostu zniknęła. Pójdę jej poszukać. O, i hej, detektywie Gumshoe. Tak, sir? Detektywie Bett? Przykro mi, że w ciebie wątpiłem. Niech pan się nie martwi, sir, to nie pana wina. Cóż, ja was też okłamywałem. Słyszałem o tym, co się wydarzyło. Od Kay. Kłamanie podczas wnoszenia zeznań jest wciąż niewybaczalne. Ale w tym wypadku chroniłeś Kay i jej uczucia. Wygląda na to, że możesz mieć w sobie to, co jest potrzebne, aby być detektywem. A teraz, nie waż się nigdy utracić tego detektywistycznego ducha, okej? Jasne, tatku! Tatku? Ktoś tu chyba oglądał zbyt dużo dramatycznych filmów z detektywami, prawda? Niezły sposób na szybkie zepsucie atmosfery. Powinienem już wracać do śledztwa. Przysięgam, że złapię ją, nawet jeżeli to będzie ostatnia rzecz, jaką zrobię w życiu. Proszę być ostrożny, detektywie Bett. I powodzenia. Dzięki. Cóż, ja już idę. Być może pewnego dnia raz jeszcze się spotkamy. A więc wielkie dzięki, kolego! Jesteś najlepszy! Naprawdę rozpracowałeś całą prawdę za tym wszystkim. Tak, cóż. Cieszę się, że wszystko mogliśmy rozwiązać, zanim został pan wysłany do aresztu.
Nie mogę uwierzyć, jak dużo kłopotów panu przysporzyłem swoimi zeznaniami, detektywie Gumshoe. A, to żaden problem, naprawdę. <laughs> Znaczy, ja też kłamałem i więc nie pomogłem również za bardzo. To nie jest pana wina, wysoki sądzie. Cóż, nawet jeżeli nie mielibyśmy zeznań wysokiego sądu, sądzę, że ta pani prawnik znalazłaby inny sposób, żeby pana w to wrobić. Tak. Nie mogę uwierzyć, że prawie zostałem wylany podczas swojego pierwszego tygodnia jako detektyw. Cóż, tak długo jak nie jesteś zwolniony. Wow. Powinieneś pracować ciężko i dawać siebie pełne 100% i wykonywać swoje obowiązki jak trzeba. O, i jeszcze jedno. Kay pozostawiła mi dla ciebie prezent. Naprawdę? Uuu, co to jest? Czym był przedmiot, który pozostawiła dla mnie Kay? Dowód ich przyjaźni? Nie. Chodzi oczywiście o tą roladkę. To jest nasza specjalna sądowa roladka! Naprawdę mogę ją sobie wziąć? Tak, to prezent dla ciebie. Wielkie dzięki! Nie masz pojęcia, jak szczęśliwy dzięki temu jestem, kolego. Zaraz to sobie zjem. Pewnie, śmiało. Roladki, które jedli detektyw Gumshoe i Kay, pomimo tego, iż jedna z nich została zachowana przez Kay dla jej ojca, ale nigdy do niego nie dotarła, wyglądałoby na to, że jej sentymenty poruszyły serce tego detektywa. Jest taki szczęśliwy, że to wygląda prawie tak, jakby miał swoje własne święto. Cóż, Kay poprosiła mnie, żebym mu to oddał. O, to było dobre, kolego. Nie mogę uwierzyć, że dane by było zjeść dwa te przepyszne desery jednego dnia. Biedaczek. To zupełnie tak, jakby był w roladowym niebie czy coś. Sam muszę podziękować później Kay. Hej, moment. Gdzie ona jest? Dopiero teraz to zobaczył? Czy nie był tutaj obecny, kiedy rozmawialiśmy o niej? Detektyw Bett poszedł jej poszukać. Być może powinieneś do niego dołączyć. Tak! A żebyś wiedział, kolego. Pójdę mu pomóc. O, ale najpierw... Wiesz co, kolego? Właściwie nie powinienem chyba być dla ciebie już okrutny, ha? Od tej pory będę stał u pana boku, panie Edgeworth, sir! Od tego wyczuwam nic poza kłopotliwym związkiem, sądząc po tym tajemniczym stanowisku.
My też powinniśmy iść do domu, Miles. Musimy pośpieszyć się i złożyć raport dla papy. Zgadzam się. Cóż, obawiam się, że my również musimy już iść, detektywie. Zrozumiałem, sir! I niech pan się nie martwi. Będę prowadził śledztwo nad naszą następną sprawą naprawdę dobrze. Ja będę na pana liczył. Zapach kłopotów z całą pewnością unosi się w powietrzu. I w ten oto sposób, niczym zły sen, mój pierwszy domniemany debiut w sądzie przyszedł do swojego nagłego końca. Kilka miesięcy później w końcu byłem w stanie stać w sądzie naprawdę jako prokurator. Ale detektywem, który prowadził wtedy śledztwo, był, jak się obawiałem, detektyw Gumshoe. Tuż po tym stał się moim bezpośrednim podwładnym. Próbowałem robić to wielokrotnie, ale słowa zawsze... Brakowało mi zawsze słów, aby opisać te przeogromne cierpienie, jakie mi przysporzył. Ale przypuszczam, że taka jest po prostu kolej rzeczy. Jeżeli chodzi o małą dziewczynkę, która nagle zniknęła, teraz jest ona właśnie tutaj. A więc, teraz pan pamięta? Tak. Teraz wszystko sobie przypomniałem. Kay. Minęło bardzo dużo lat. Kay! Naprawdę wyrosłaś! Oczywiście! Ale dzięki Bogom. Już myślałam, że wasza dwójka o mnie kompletnie zapomniała. Wiesz, naprawdę martwiłem się o ciebie po tym wszystkim. Gdzie byłeś przez cały ten czas? <laughs> Gami, naprawdę nie sądziłam, że to by cię obchodziło. Po tym, jak mój ojciec zginął, wyjechałam, aby żyć z krewnymi mojej matki. Żyli naprawdę daleko stąd, a więc nie byłam w stanie tutaj wracać. O, a więc to się właśnie wydarzyło. Cóż, po prostu cieszę się, że jesteś cała i zdrowa. A więc teraz wszystko ma sens? A żebyś wiedziała. O, wiecie co? Ostatnio przeglądałam pliki mojego ojca i... Właściwie jest bardzo dużo rzeczy, które nie mają sensu, Kay. Ha? Po pierwsze, dlaczego przyjechałaś z tak daleka, żeby znowu się z nami spotkać? I po drugie, dlaczego nazywasz się Yatagarasu? Yatagarasu to tak naprawdę była Callisto Yu, kobieta, która zabiła twojego ojca. Nie, myli się pan. Prawdziwym Yatagarasu był mój ojciec. Hmm? Pan Faraday był Yatagarasu? Jak powiedziałam, przeglądałam stare pliki mojego ojca i znalazłam sekretny pamiętnik pomiędzy jego książkami.
Nie mam żadnego żalu, że wybrałem ścieżkę Yatagarasu. To było właśnie zapisane w jego pamiętniku, a więc stąd właśnie jestem pewna. Ale to jest niemożliwe! O co chodzi z tym spojrzeniem? Nie wierzy mi pan? Nie chodzi tylko o wyraz mojej twarzy. Powiedziałem, że jest to niemożliwe. Okej, a więc dobrze. Jak pan wytłumaczy to? To jest maszyna, która pozwalała mu obejść wszelkie systemy ochrony, jakie tylko stały na jego drodze. Tak, to jest złodziejaszek. I prawdę powiedziawszy, to jest najsekretniejsza broń Yatagarasu. I właśnie ten mały sprzęcik był używany przez mojego ojca. Wow! Pan Faraday nie był tylko wielkim prokuratorem, ale naprawdę wielkim złodziejem, ha? Tak, mój ojciec pracował naprawdę dobrze, żeby kraść prawdę. Ale został zabity i później Yatagarasu zniknął. Ale pomimo tego, ostatnio Yatagarasu został zauważony. Był to ktoś inny niż ty? Proszę, panie Edgeworth. Niech pan rzuci okiem na ten artykuł. Teraz powoli wszystko układa się tak naprawdę w całość. Yatagarasu wysłał do ambasady wizytówkę? Tak, co oznacza, że ta osoba to fałszywka. Jestem tego niemalże pewna, że stoi za tym Kalisto Yu. Ponieważ prawdziwy Yatagarasu nigdy nie posunąłby się do czegoś tak żałosnego. Ale Yatagarasu wysyłał kartę z wszystkim, co do tej pory publikował. To właśnie powiedział mi detektyw Bett 7 lat temu, jeżeli pamięć mi dobrze służy. Cóż, jak tylko usłyszałem te wieści, przejąłem się tym wszystkim i wiedziałem, że nie mogę tak po prostu tego odpuścić. A więc znalazłem pana. Tak, żebyśmy mogli uzyskać jedną, jedyną prawdę, która kryje się za Yatagarasu. Ponieważ jeżeli ktokolwiek istniałby na tym świecie, kto mógłby mi w tym pomóc, to pan, panie Edgeworth. A więc mówisz teraz, że tożsamość pani Yu i twojego ojca ułożyłem, że te tożsamości ułożyłem sobie na odwrót? Tak, ponieważ prawdziwy Yatagarasu jest szlachetny aż do samego końca. I ja chcę ożywić tego prawdziwego, szlachetnego Yatagarasu. Jeżeli tego nie zrobię, to mój ojciec nigdy nie będzie mógł spocząć w pokoju. Kay. Kay. Jesteś taka szlachetna. Nie interesuje mnie, co ktokolwiek by sobie pomyślał. Zawsze będę tutaj, aby ci kibicować, koleżanko. Nawet jeżeli byłabyś honorowym złodziejem, złodziej pozostaje złodziejem. Masło maślane, ale dobra. I jeżeli planujesz popełnić zbrodnię, obawiam się, że nie będę mógł ci w tym pomóc. Panie Edgeworth. Ugh.
Wy, ludzie, mi tego wszystkiego nie ułatwiacie. Kogo mam teraz niby popierać? Panie Edgeworth, to, czego od pana oczekuję, to nie jest kradzież czegokolwiek. To, czego chcę, to aresztowanie tej złej kobiety. Tej złej kobiety. Masz na myśli Callisto Yu? Sądzę, że zbyt ciężko dla mnie byłoby złapać się całkiem samą. Ale pomyślałem sobie, że skoro był pan w stanie raz ją zdemaskować, to może... Proszę, panie Edgeworth, nie pomoże mi pan? Tak o tym pomyśleć. Chyba jestem ci coś winien. Ha? Jest pan mi winien co? Kiedy pani Yu chciała uciec z sali sądowej, to ty uratowałaś mi życie. Co więcej, pomogłaś mi dzisiaj w śledztwie. Nie jestem aż tak okrutny, żebym pozostawiał moje długi niespłacone. A więc ma pan na myśli, że... Tak. Ta sprawa również ciążyła na mojej duszy od tamtego pamiętnego dnia. Być może w końcu nadszedł czas, aby wszystko ustalić raz na zawsze. Jeżeli nie będziesz zamierzała ubrudzić swoich rąk jakąś zbrodnią, wierzę, że będę w stanie ci pomóc. Panie Edgeworth, dziękuję! Jej, panie Edgeworth, sir! Czyż to nie świetny, Kay? Tak, tak jest, Gami. Nawet pomimo tego, iż zapomniał o niej aż do krótkiej chwili temu. O co chodzi z ich dziwacznym związkiem? Wielki złodziej Yatagarasu. Po tych wszystkich latach prawdziwa tożsamość złodzieja z powrotem usunęła się w ciemność. Burn Faraday, Callisto Yu i Kay Faraday. Te widmowe zmienianie tożsamości wielkiego złodzieja Yatagarasu i prawdziwy cel Yatagarasu. Wszystko to wydobyłoby się na światło dzienne dzień po tym, jak złożyłem swoją obietnicę dla Kay. Koniec epizodu czwartego. Turnabout Reminiscence. To był jeden wielki flashback, jedna wielka retrospekcja, ale utrzymuję, że jest to według mnie przynajmniej najlepszy epizod całej tej gry. Ale to nie oznacza, że finał również nie jest warty, wiecie, świeczki. Warty kłopotu. Oczywiście Gumshoe jest gościem na ekranie wyboru epizodu numer 4. Natomiast Kay będzie ostatnim gościem na ekranach wyboru epizodu numer 5, który tytułuje się tajemniczym tytułem Turnabout Ablaze. No cóż.
Jeżeli chodzi jeszcze o podsumowanie epizodu czwartego, szczegółowo wszystko oczywiście będę opisywał pod sam koniec gry, ale powiem wam, że najbardziej właśnie podoba mi się w epizodzie numer 4, że gramy jeszcze niedoświadczonym Edgeworthem. I tak naprawdę właśnie niedoświadczoną Franziską. I co to oznacza, że widzieliśmy mniej więcej, jak ukształtowywał się powolutku ich światopogląd. I udaje mi się to umieścić w mistrzowski sposób tylko w tym jednym rozdziale. Wiecie, co mam na myśli? Mam na myśli mniej więcej kilka takich pojedynczych fragmentów. Mniej więcej fakt, że Miles był aż tak zszokowany, że panna Yew jako obrońca sądowy byłaby aż tak bezczelna, że zdradziła tak po prostu swojego klienta i go zabiła. Później nie dziwo tak naprawdę, że w związku z tymi na przykład wydarzeniami i tym, że był on podwładnym Manfreda von Karmy, który uczył go nienawidzić obrońców, jak również wydarzeniami z incydentu DL6, to wszystko tak naprawdę bardzo tłumaczy, dlaczego postrzegał prawników mniej więcej w taki sposób. On sam był wtedy młody, on sam miał jeszcze wtedy wątpliwości i tak naprawdę miał wątpliwości przez całe swoje życie, dopóki nie nadeszła ta pamiętna rozprawa Manfreda von Karmy kontra Phoenix Wright. Ale to właśnie było pokazane w tym epizodzie w bardzo, bardzo dobry sposób i dlatego właśnie mówię, że tak przyjemnie mi się grało młodym Milesem. Natomiast Franziska? Jeden tak naprawdę ciąg dialogu, a powiedział tak, tak dużo o takiej pozornie, wiecie, nierozwijanej postaci. Coś, co również było później wykorzystywane, znaczy wcześniej w sumie wykorzystywane w drugiej grze, kiedy ona była główną prokuratorką. Bo właśnie koniec gry Justice for All mówił mniej więcej, że ona chciała po prostu nie tyle żyć również tak jak jej ojciec, chociaż to również było ciężkie, bo przez to, że była córką Von Karmy, to sprawiło, że miała na sobie naprawdę przeogromny ciężar i wszyscy od niej mieli przeogromne oczekiwania, których nie mogła nigdy spełnić, zwłaszcza dlatego, że nie udało jej się pokonać osoby, która pokonała zarówno jej ojca, jak i jej brata. Takiego domniemanego, ale no postrzegała ona go jako takiego dużego brata, lub też małego z jej punktu widzenia. Ale właśnie w tym epizodzie również ten mały dzisiejszy dialog po prostu i kilka dialogów wcześniejszych, którymi chciała tak naprawdę powiedzieć, Dla swojego ojca: hej, może przyjdziesz oglądać moją rozprawę, ja też niedługo będę miała swój debiut, a Manfred: no dobra, może, może, może przyjdę. Jego bardziej interesował Edgeworth i nie to dlatego, że się o niego troszczył, jak również wiemy z Turnabout Goodbyes. On po prostu był takim skurczysynem i tak nienawidził ojca Edgewortha, że po prostu chciał wychować go na kompletne jego przeciwieństwo i to bardziej go interesowało niż jego własna córka. Nie było nawet powiedzianego nie było powiedzianej takiej nie było powiedzianego bezpośredniego dialogu, który sugerowałby, że Manfred troszczył się o swoją córkę no tak naprawdę jak powinien. Że nie wiem, nie, po prostu nie okazywał jej należytego być może szacunku. Bardziej troszczył się osobą, którą wychowywał, bo jej tak naprawdę skrycie nienawidził, niż osobą, którą miał tak naprawdę kochać. I teraz tak naprawdę Miles właśnie tak, on w sumie to rozpracowuje i wiedział o tym w Justice for All bardzo dobrze, że o to właśnie jej chodziło, bo już w tym epizodzie zaczął rozpracowywać powoli, że ona na przykład dzisiaj przyszła do sali sądowej tylko dlatego, że dowiedziała się, że Manfred powiedział: Miles, to jest twój wielki debiut i tak dalej, i właśnie go szykował do tego wszystkiego. Natomiast powtórzę raz jeszcze, wiemy bardzo dobrze i on sam naprawdę w tym epizodzie powiedział, dlaczego on to robi. Nie bezpośrednio oczywiście, nie mógł powiedzieć zabiję cię, zabiję cię i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest właśnie niezwykłe, że umieścili te wszystkie wskazówki, te niewyraźne, niebezpośrednie dialogi w tym epizodzie i zrobili to bardzo dobrze. Te kilka dialogów wystarczyło, żeby tak bardzo jakby wejrzeć w umysły tych postaci i zobaczyć, jak myślą. To jest coś, czego nie zrobił żaden inny epizod w Ace Attorney Investigations Miles Edgeworth. To jest coś, co Apollo Justice Ace Attorney nie zrobiło nawet ze swoją własną główną postacią. Zrobiło to z pozostałymi postaciami, ale nie z główną postacią. Po prostu on tam był i robił rzeczy. Do tej pory Miles był i robił rzeczy. I fajnie się to badało, fajnie się mniej więcej spotykało tych ludzi i ich osobne właśnie historie i również rozpracowywało się to morderstwo, ale brakowało właśnie rozwoju głównych postaci, a tutaj ten epizod to oferuje jako jedyny w tej grze i dlatego uznaję, że to jest coś, czego zarówno dla tej gry, jak i dla gry poprzedniej, jaką nagrywałem z Ace Attorney, to jest coś, czego w tych grach brakowało, a coś, co ten epizod dostarczył. Jeżeli chodzi o sam właśnie wątek morderstwa i tak dalej, osobiście uznaję, że bardziej mi się podoba... Najbardziej chyba mi się podobał właśnie wątek z epizodu numer 1, sam nie wiem czemu, i z epizodu numer 2. Ale uznaję, że mniej więcej wszystkie jakby wątki morderstwa i tak dalej, i tak dalej, z samego, wiecie, takiego czysto kryminalnego punktu widzenia są mniej więcej identyczne, więc w sumie wszystko tutaj zmierza do tego, jak dobrze są zrobione postacie. I uważam, że Turnabout Reminiscence jest bardzo dobry, ponieważ Callisto Yu jest naprawdę... To jest osoba, która właśnie jest tak niepokojąca, bo właśnie się śmiała w każdej chwili, nieważne czy się stresowała, czy wiedziała, że przegrała, czy wiedziała, że już jest po wszystkim i tak dalej, i tak dalej. Wciąż ten maniakalny jej wręcz śmiech jest czymś, co naprawdę spowodowało, że jest to godny adwersarz na koniec epizodu. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie epizodu numer 4. Jeszcze o kilku rzeczach prawdopodobnie powiem pod koniec zagrajmy tak, jak robię to zawsze. Ale zanim jeszcze do tego będziemy przechodzić, czeka nas wielki finał Ace Attorney Investigations Miles Edgeworth. Wielki finał, w którym mniej więcej dowiemy się, jaka jest cała prawda, która kryje się za Yatagarasu, jaka jest mniej więcej cała prawda, która kryje się za tym gangiem przemytniczym, który przewija się przez całą tą grę. I ogólnie zamkniemy wszystkie wątki, jakie mogła rozpocząć ta gra. Wszystko to w epizodzie Turnabout Ablaze, epizod numer 5. Natomiast na dzisiaj to już będzie wszystko w Ace Attorney Investigations. Dzięki za oglądanie i zapraszam was jeszcze do wysłuchania tego, co się tak naprawdę stało w czwartym rozdziale Turnabout Reminiscence. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, pa pa! Callisto Yu była w rzeczywistości wielkim złodziejem Yatagarasu, który zajmował się infiltrowaniem firm i publikowaniem ich korupcyjnych działalności. Jednakże była jednocześnie ona powiązana z gangiem przemytniczym, który był odpowiedzialny za incydent KG-8. Prokurator Bern Faraday odkrył jej tożsamość, kiedy pracował nad tymi sprawami, a więc panna Yu musiała go wyeliminować. Callisto Yu rozkazała Makowi Rel zabić Deidamana, świadka w sprawie gangu przemytniczego w ambasadzie Coldopii. Wkradła się ona również do tej ambasady tego samego wieczoru i wysłała dla policji klucz Yatagarasu, który mógł być również zmieniony w nóż. Niedługo po morderstwie pan Rel został aresztowany dzięki nagraniom z kamer, ale Yu zaoferowała mu obronę w sądzie. Poprosiła go, aby powiedział, że to on był Yatagarasu, co miało zmusić Faradaya do przyniesienia klucza Yatagarasu do sądu jako dowód. Podczas rozprawy Callisto Yu poprosiła Rela, aby zmienił stanowisko i powiedział wszystkim, że to Faraday był Yatagarasu, aby został on aresztowany. Jednakże, ku jej zaskoczeniu, wściekły Faraday podczas przerwy zabrał ze sobą Rela do lobby dla oskarżonego numer 2. Bała się, że jej plan pójdzie na marne, jeśli zaczęliby rozmawiać o tym zbyt dużo. Weszła więc ona do lobby, udając, że się o coś martwi, wzięła klucz z torby Faradaya i po cichu przekształciła go w nóż. Dźgnęła ona Faradaya tym nożem, trzymając go jednocześnie owiniętego w torebkę na dowody, która pochłonęła dużą część krwi.
Nakazała ona Relowi pomóc jej uprzątnąć miejsce zbrodni poprzez rozrzucenie torebek na dowody, włożenie taśmy prezentującej morderstwo w ambasadzie i otwarcie okna. Aby usunąć jedynego świadka zdarzenia, wyciągnęła ona następnie broń, która była wykorzystana do zabicia Deidamana z torby z dowodami i zastrzeliła nią Rela. Panna Yu ułożyła sobie plan, aby stworzyć sobie alibi. Taśma z nagraniem miała iść w odtwarzaczu przez następne 30 minut, zanim miał rozlać się dźwięk z wystrzału na nagraniu. Opuściła ona pomieszczenie i zauważyła w korytarzu detektywa Bett i Gumshoe. Zabrała ona detektywa Bett do lobby numer 1, a ten z kolei nakazał Gumshoe pilnować wejścia do lobby numer 2. Kiedy stał na straży przed drzwiami, Gumshoe spotkał Kay Faraday, która chciała kupić przekąskę dla siebie i jej ojca. Oboje nie mieli osobno wystarczająco dużo pieniędzy na najtańszy produkt sprzedawany w automacie – czekoladowe roladki kosztujące $6. Gumshoe postanowił połączyć jego pieniądze z pieniędzmi Kay, aby mogli je sobie kupić wspólnie. Kay musiała rozmienić swoje monety na banknot jednodolarowy, spotykając się po raz pierwszy z Milesem Edgeworthem. Kiedy Gumshoe i Kay kupili już roladki, usiedli oni obok drzwi do lobby, aby je zjeść. Kay chciała nastraszyć nieco Gumshoe, dlatego umyślnie przebiła balonik, który trzymała, co wystraszyło Gumshoe na tyle, że upuścił on swój deser na ziemię. Sędzia, który przebywał wtedy w pokoju naprzeciwko, usłyszał ten dźwięk, myląc go z odgłosem wystrzału. Taśma wideo zbliżała się do momentu wystrzału. Callisto Yu, przebywająca w lobby numer 1, wylała nieco perfum o bardzo silnym zapachu, który szybko ogarnął całe pomieszczenie. Detektyw Bett, aby pozbyć się zapachu, otworzył okno. Kiedy okna w obu sąsiednich pomieszczeniach były otwarte, przez telewizor, w którym leciało wtedy nagranie, rozległ się odgłos wystrzału broni. Wprawdzie drzwi i ściany sądu absorbowały dźwięk, jednak wydobył się on przez otwarte okna w obu lobby. Detektyw Bett, słysząc ten odgłos, pośpieszył ze wszystkimi do lobby numer 2, gdzie leżały już ciała Faradaya i Rela. Panna Yu weszła wtedy do pomieszczenia z nimi, co miało dać dla niej idealne alibi.